Dobrze, dobrze.
Halo, halo.
Patrząc się, że...
No mów. Mamy nowego kolegę jak coś, to jest pan Lawenda.
Tak? Pan Lawenda, Rain, Alien, jak wolicie.
Nie mylić z Predatorem, tak?
Nie mylić z Predatorem.
Postaram się, chociaż to, wiesz co, jak słyszę Alien, to od razu mi się, nie wiem dlaczego, ale nasuwa kontrapredator.
Znaczy, ciekawostka taka, że o mnie, że nigdy nie oglądałem serii Obcy.
O, ale to co, nie lubisz horrorów, czy...
Ja jestem wielkim miłośnikiem horrorów, ja kocham horrory, ale chodzi mi o to, że nie oglądałem nigdy tego właśnie, Aliena.
O, okej. A to dziwne w takim razie, skoro lubisz.
Obcego. Właśnie ja w DBD się zakochałem w Alienie, a tak ogólnikowo jestem osobą nie oglądającą ten.
O.
Takie science fiction, kosmiczne to nie jest dla mnie, ale horror
Dobra, czekaj, ja muszę cię ściszyć, bo tutaj mi dają znać na czacie, że mam cię kapek za głośno. A nie, nie, to ode mnie po prostu czasami jest tak. Weź coś mów. O, teraz to ja ci mam ten, czekaj. No ja tak mam, że czasami ludzie są głośno, czasami są za cicho i to tak. No ale jest jak jest. Najważniejsze, że wszystko działa.
No.
Siema, Ragnar.
Dziękuję za...
No, mów, mów.
Znaczy u mnie followek jest. Dziękuję. Nowy obserwator. Nowe nasionko lawendy w ogródku.
<laughs> Nowe nasionko lawendy. Widzisz, jak cię chciałam dodać do tego, do opisu, ale ja nie wiem, jak twój kanał się nazywa, nie mam kompletnie pojęcia, a ten link nie działał, więc no.
No.
Tyle z tego wyszło.
O u mnie jest cicho, ktoś pisze.
W sensie, że ja jestem cicho, a to widzisz, może mnie musisz podgłośnić. Czekaj. Jak cię wyszukać? Powiedz, jak się nazywasz na Twitchu.
Na Twitchu ja jestem Purple Alien Rain.
Aha, czekaj, czyli powinno... Alien... Oj. Rain, okej. O jest, patrz, na żywo nad mi się pokazuje od razu.
Patrz, patrz na żywo na.
Nominacje. Aha. Arbuz, arbuz, arbuz do buzi. Weź już, nie, nie, nie będę szedł na szable i na rudą szmatę.
Co?
I na klauna.
<laughs> Co?
Nie będę.
Co tam się dzieje?
Dosłownie, teraz przybył taki koleżka, z którym gram w DBD.
Okej.
No. I jest serwer u niego Discord. Dyskryminacja szabli i rudej
Aha.
klauna.
O Jezu, to ja nie wiem, bo ja jestem kompletna lama, ja nic nie wiem, ja nic nie pamiętam, także...
Ruda, Ruda małpa to jest Makela fucking move.
Okay.
A szabla to jest Sable.
<laughs> Matko boska. Dla mnie to jest czarna magia, co ty mówisz. Ale ja mam nadzieję, że prędzej czy później się nauczę. Czekaj, ja ci daję obserwację, żeby nie było.
Okej.
Skopiowałam linka.
Dziękuję za obserwację.
O... Hubert zawsze jest rekordowo cicho. Tak? Lime? Ojej, to ja nie wiedziałam. Cześć, Irek. Kurde. Lime, dochodź do nas. Na Discorda. O, Gen Z też mi dał. Bardzo dziękuję, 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 pani Lawenda. <laughs>
Proszę, proszę.
Na tym YouTubie to sobie mogę do dupy wsadzić, a nie oglądać live. A ty nie masz, Lime, oglądać live, a ty masz do nas dołączyć i grać. To ja ci tak mówię od razu z góry. <laughs> Powiedzcie mi, czy teraz jest dobrze słychać, bo ja ściszyłam pana Lawendę, ale wiecie, jak to jest, nie? Ja słyszę inaczej.
Halo, halo, pan Lawenda mówi.
Pan Lawenda daje mi głos. Poczekaj, bo ja teraz będę pierwszy raz słyszeć panią Lime. Pani Lime?
Pan Lawenda jest kurwa głośno w chuj.
Pan Lawenda dalej jest głośno w chuj? Aha, to poczekaj.
Ale to muszę sobie indywidualnie, bo u ciebie na streamie już chyba jest okej.
Tak? A dobra, Boże drogi, Lime, ja cię pierwszy raz słyszę i to jest dziwne uczucie.
Jezus, to muszę tą durną grę ściszyć. Przecież śpiewałyśmy razem.
Ale ty myślisz, że ja pamiętam, jak wyłaś, to nie pamiętam.
Nie pamiętasz? O mój Boże.
<laughs> Dobra, muszę się przyzwyczaić, Boże drogi, ale fajnie, fajnie, dobrze.
Jezu, u mnie wy jesteście za głośno.
Chciałeś mieć płeć damską, żeńską, to <laughs> wiesz, baby gadają głośniej.
Dobrze, dobrze. Tego.
Czekaj.
Nie wiem, czy wysłałaś, ale wyszukałam jakąś kawkę lata. Mam nadzieję, że to byłaś ty.
Nie wiem, czy coś... Ty weź, bo chyba kogoś innego dodałaś. Znaczy ja nie wiem. Poczekaj, ja nie wiem.
Jak to? Nie.
Ja w kolei...
Ja muszę ciebie dodać do opisu.
Czekaj, in-game kogoś mam tylko tego, Purple Aliena. A ciebie nie widzę. A ty dałaś te numerki?
Spróbuję jeszcze raz. Tak, dałam te numerki.
Siema, Juka.
Siema.
Elo, elo, 320.
Dobry pan. Tutaj pan Lawenda teraz.
Tak, to jest pan Lawenda.
Teraz wszystko do wyrzucenia. Całe lore czy coś wywalić do kosza, spalić ten kosz i teraz trzeba napisać od nowa.
Nie no, czekaj, wyślę ci screenka.
Czekaj, bo ja nie dałam swojego live'a nawet, kurde, na ten z tego wszystkiego. Poczekaj, matko jedyna. Everyone. Everyone. Everyone, poczekajcie, ja muszę wziąć... Bo zaraz purpla dam ten. <laughs> Linka, nie swojego, poczekaj.
Okej, okej. O, na... Kopiuj link. Dobrze. W ogóle jak tu się dochodzi do gry? Czekajcie, dostałam wiadomo.
No, musisz wejść do lobby i na plusie dodać znajomych.
Znaczy jestem w lobby, patrzę i właśnie tam jest tylko pan Lawenda i właśnie on nie jest na plusie dostępny.
Tak.
O, to jest problem.
Sprawdź,
Halo, hej.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
czy nie przyszły zaproszenia.
O, dostałam coś.
Znaczy wiesz, ja mogę ci wysłać zaproszenie.
O, dobra, to chyba, że dołączymy do...
No to proszę akceptować.
Tak, dołączcie do pana Lawendy.
Dobra, ja też dołączyłam, to będzie...
A nie mam pana Lawendy.
To może...
A ja bardzo kocham swojego przyjaciela, który jest bardzo miły i uprzejmy.
Co to mi dzwoni? Czekajcie, bo coś mi tutaj piszczy, wszystko mi ten... Czemu mi to wszystko działa źle?
A ja dostaję lagi.
Co? Ktoś mi napisał, że nie działa mi ten... Live na tym. Na YouTubie.
Na czym? To wina YouTube'a, bo jak chciałam wejść na live'a, to się też cały czas tylko ładował.
Ojej, faktycznie.
Więc pewnie YouTube coś spieprzył u siebie.
Czekaj, muszę zobaczyć, kurde, co jest. O. Stream nie działa, faktycznie, kurde, coś ten.
Chwila, bo mi zeszło dbd szmakować.
Czekaj, dam mi... O Jezu, to ja widzę, że to pierwsze te takie dodawanie się to trochę, kurde, zajmie, potrwa. Ojejkuś, co dostałam? Akcent, piłka. Nie wiem, coś... Ja wszystko poklikałam, ja już teraz nie wiem, co ja zrobiłam. <laughs> Ja jestem gdzieś.
Wszystkie to musisz ode mnie przyjąć zaproszenie do znajomych, żebyśmy mogli grać.
Ja wszystko do... Czekaj, ja wszystko chyba poklikałam.
Nie no, wysłałam ci, nie ma innej Kaffki. Chyba że nie daje się spacji między tym nazwą a hashtagiem.
Nie, nie ma spacji.
Oh my god, to wszystko wyjaśnia.
Czyli komuś innemu dałaś? Ej, ale jakiś bezczelny, ktoś się nazywa tak jak ja? Ja jestem u Joki. U Yuki jestem jak coś.
Uno momento, por favor. Do mnie ten dzwoni znajoma ze szkoły.
O matko. Nie ma miejsca na tym już. <laughs> Na grze
To ważna
Dwa?
powiedz.
sprawa.
Nie, ale ona nie umie grać, ona jest młodsza ode mnie, ona nie umie nic. Ona nawet, ona jest ze mną w klasie, ale
Umie chociaż mówić?
Umie, ojej, a chodzić? Wszystko ten działa?
Nie no, ale Kaffka,
umie, ale nie umie odbierać. Nie, ona umie wszystko, ale nie odbierać.
ale jak nawet jak ci wysłałam to jest bez spacji, to i tak jesteś ty.
Dobra.
Sprawdziłaś na pewno, czy ci nie przyszło żadne zaproszenie?
Dobra, ja za dwóch.
Dobrze.
Ja do niej muszę oddzwonić, bo już.
A może literówkę napisałaś na tym, na serwerze?
Kto, że ja?
Nie wiem. No?
Nie, ja normalnie przekopiowałam Ctrl V.
No, przekopiowałam, wysłałam jej zaproszenie, ale mówi, że go nie ma.
Nie ma takich ludziów jak ja. Gdzie to się teraz patrzyło?
No, ale ty musisz zaakceptować zaproszenie ode mnie do znajomych.
No ale ja cię nie widzę!
Jak to? Nie widzisz mnie na liście? Ale nie na tym plusie, tylko gdzieś indziej.
Cię mam szukać, tak? Jak tutaj... A czekaj, jest request, poczekaj! Hot dog. Powiedz, że ty jesteś hot dog water.
Omg, no. Tak. Tak.
<laughs> Nie, no fajne, fajne, fajne.
O co chodzi?
Podoba mi się.
No a teraz mnie, no.
Podoba mi się.
O.
Bardzo mi się podoba.
No. A jest bonus na punkty na Survivorze.
Czekaj, bo muszę włączyć YouTube'a jeszcze raz, kurde, frak.
Nie chcę grać.
Jest problem. Ludzie, jest problem.
Jaki jest problem?
Zakończę i odpalę jeszcze raz.